Siemano, to odcinku pamiętajcie Brawl Stars. Pamiętajcie o subskrypcji, ze dzwoneczkiem, oczywiście możecie tylko będą tysiąc tysięcy, to będzie mi bardzo miło. Będę przycisk, powieszę. Więc no. A czy będziemy, będziemy jechali. Zaraz to jest jeden odcinek, bo tam to odcinek odcinek zapisał. To jest tysiąc łapek to kolejny odcinek. Nie, to jest jedna łapka to to tysiąc łapek to będzie jedna dodatkowa. Będzie tysiąc, to będzie. Tysiąc to tysiąc, to będzie tysiąc, a tak. Wygramy, ale ten jest. Chętnie. Wow, siódme będzie. Musik. Dobra. O kurde man. Tofi. Tofi. No tutaj kurde. Nie. Uważaj. A więc to jest Harry'ego, który ma... O Boże, ile ma tego. My tak będziemy trochę na bank. Uważaj. Pięknie. Uciek. Super. Uciek, wolniej uciek, kurde. Lepiej uciekaj ten to. Aha, z tego. Kurde. Oh my goodness. Jestem. Elo. Pierwsza, pierwsza. Spodziewałem się, że miałem drugie. Pierwsza. Dwie minuty było, więc super. Czwarta ranga. A więc kończymy ten odcinek. Macie łapkę w górę, jedna tysiąc łapek to kolejna dodatkowa gra. Trzymajcie się.